W rodzinie ormiańskiej nazwisko to jest Teodorowicz. Moja matka była z domu Teodorowicz. I mogę powiedzieć, że arcybiskup Teodorowicz też w jakimś y, y, sensie jest członkiem, <laughs> był członkiem rodziny. W każdym razie do, do tego się przyznawał. Bo on nie potrafi tego udokumentować, ale on jest przeświadczony, że jesteśmy rodziną. I arcybiskup Teodorowicz dawał moim rodzicom ślub. W, to było w Wyższej Szkole Gospodarstwa e, Wiejskiego czy Domowego w Snopkowie koło Lwowa, gdzie mama studiowała, skończyła te studia w tej szkole. I poza tym z Ormian, z Ormian z rodziny, no to Romaszkan. To jest rodzinne, że tak powiem, nazwisko. Chociaż nie wszyscy Romaszkanowie byli naszymi krewnymi. Ja znałem tylko jednego, był mój wujek Juśko Romaszkan mieszkał. On był hofratem w Wiedniu i do czasu opanowania Austrii przez Niemców, to był, jak to się nazywa, Anschluss, wyjechał, uciekł przed hitlerowcami właśnie do Kołomyi, gdzie była, mieszkała jego matka, Rozalia Romaszkanowa. A poza tym ja znałem innych Romaszkanów też. I ksiądz Romaszkan był przy katedrze ormiańskiej w Lwowie. I Bodzio Agopsowicz też nie z, tak z naszej rodziny, ale był też księdzem tam w, przy katedrze ormiańskiej. Zginął zastrzelony przez Sowietów, jak przechodził przez Czeremosz na stronę węgierską w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
No poza tym z rodziny jeszcze kogoś, no, na pewno było jeszcze kilka osób, Pasakasów, Pasakasowie, też byli w, w koligacji z Agopsowiczami. Z rodziny Agopsowiczów stryjek Stani, Stanisław Agopsowicz, starosta. On mieszkał przy ulicy Łyczakowskiej ze swoim kucharzem Stasiem. Poza tym mieszkała Łysakowska Maria, babcia Eli, a mama Romana. Częściej bywałem u stryjka, jak mieliśmy wychodne, bo nie każda niedziela to była wychodna. Abraham mówi, zdaje się pierwsza niedziela w miesiącu to była wychodna. No ze stryjkiem graliśmy w konieczynkę, jedliśmy obiadek.